Oto trzy rzeczy, które najbardziej sprawiły, że uspokoiłam się wewnętrznie i poczułam, że moje życie zaczyna się zmieniać. Pierwszą rzeczą było wzięcie odpowiedzialności za siebie. Było to wzięcie odpowiedzialności za swoje emocje i za ich uwalnianie. Było to wzięcie odpowiedzialności za to, że codziennie będę wsłuchiwać się w siebie i rozpoznawać to wszystko, co we mnie jest obecne, czyli wszystkie moje potrzeby, wszystkie moje emocje, wszystkie reakcje mojego ciała, że będę uważna na samą siebie i będę prowadzić siebie w codzienności przez te wszystkie elementy dnia, momenty dnia i zacznę dawać sobie to, czego potrzebuję i tak prowadzić siebie przez życie, żebym mogła w każdym dniu zrobić coś dla siebie, żebym mogła mieć to poczucie, że sama się sobą opiekuję. Drugim elementem było porzucenie oczekiwania, że wszystko musi się wydarzyć tak, jak to sobie zaplanowałam, że w takim, a nie innym czasie muszą się pewne rzeczy wydarzyć. Był to bardzo ważny moment, kiedy dałam sobie pozwolenie na podążanie swoją ścieżką we właściwym tempie, w swoim własnym tempie. Dałam sobie pozwolenie na to, że nie muszę się nigdzie śpieszyć, że nie muszę do nikogo doskakiwać, że nie muszę do nikogo się porównywać, że nie muszę spełniać czyichś oczekiwań i nie muszę iść w wyznaczonych terminach, jeśli chodzi o mój duchowy wzrost, jeżeli chodzi o mój także materialny sukces i to wszystko, do czego w swoim życiu dążę, do czego w swoim życiu zmierzam. Idę w swoim własnym tempie, zgodnie ze sobą, zgodnie z tym, jak czuję, zgodnie z tym, jak czuje się moje ciało, zgodnie z rytmem mojego ciała, zgodnie z moją kobiecością i tym, jak na dany moment funkcjonuję, z tym, na ile w danym momencie jest to dla mnie możliwe. Jest to całkowite zintegrowanie się ze sobą i poczucie siebie od wewnątrz na poziomie swojej duszy, na poziomie swojego ciała, na poziomie swojego umysłu. I trzecim elementem, który wiąże się z tym, co już powiedziałam, to jest właśnie to bycie dla siebie liderką, bycie dla siebie przewodniczką, bycie dla siebie najlepszą opiekunką i zaufanie do siebie. Zaufanie do tego, że jesteś prowadzona, że jestem prowadzona. Zaufanie do głosu, który słyszę w swojej duszy, głosu Boga, źródła głosu, który odbieram w moim wnętrzu, jako to wewnętrzne prowadzenie przez siłę wyższą, która prowadzi mnie przez życie i to ona wie, co jest dla mnie najlepsze.